Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Co słychać?
Odkąd rzuciłem robotę w kopalni, nie mogę narzekać.
Jeśli myślisz, że...
A skąd bierzesz środki na utrzymanie?
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów. Jeśli podpadniesz któremuś z wpływowych ludzi, zgłoś się do mnie. Razem coś wymyślimy.
Gdybym miał kłopoty, ty mógłbyś mi pomóc? W jaki sposób?
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
No, załóżmy, że nadepnąłeś na odcisk Torusowi. Lepiej nigdy nie włazić mu w drogę, ale wypadki się zdarzają. Torus potrafi być bardzo uparty.
Mam już dość tej paplaniny.
Jak raz się na ciebie wkurzy, nie będzie chciał zamienić z tobą słowa, a to już bardzo niedobrze. Jako żółtodziób musisz go mieć po swojej stronie, więc przychodzisz do mnie i mówisz, w czym rzecz.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Znam tu wiele osób, z których zdaniem liczy się nawet Torus. Oni szepną o tobie dobre słówko i Torus przestanie się na ciebie boczyć.
To się chyba nigdy nie skończy.
Oczywiście chłopcy nie zrobią tego za darmo.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Takie przysługi kosztują. A ja pilnuję, żeby ruda trafiła do właściwych osób.
Musisz
Przychodzę zaoferować swoje usługi.
A dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Mam nadzieję, że nie będę musiał odrąbać ci głowy, żeby udowodnić, że potrafię posługiwać się bronią.
Pomiędzy odwagą a głupotą jest tylko cienka linia.
Możesz mi pomóc?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Chyba mam kłopoty.
Mogę spróbować, ale uprzedzam, moja pomoc będzie cię kosztowała od 100 do 500 bryłek rudy.
Pomóż mi z Gomezem.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To mają być kłopoty? To jest cholerna katastrofa. Obawiam się, że on najchętniej rozdarłby cię na strzępy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Spróbuję przekonać paru ludzi, żeby się za tobą wstawili, ale to nie będzie tanio kosztować. 500 bryłek rudy, jeśli nie więcej. Zobaczmy, ile tu masz. Widzę, że ci się poszczęściło.
Mam już dość tej paplaniny.
Wezmę te 500 bryłek i spróbuję to wszystko odkręcić. I pamiętaj, nigdy przenigdy nie wspominaj, że pomogłem ci załatwić tę sprawę. Trzymaj język za zębami.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Zrozumiano?
Przychodzę zaoferować swoje usługi.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A dlaczego myślisz, że potrzebuję twoich usług?
Bo większość z twoich ludzi to leniwe bał.